Czyli współrzędne tych punktów mają postać x, x plus pięć. Więc x kwadrat minus cztery x plus jedenaście ma być x plus pięć. Czyli x kwadrat minus pięć x plus sześć równa się zero. Delta jest to minus pięć do kwadratu minus cztery razy jeden razy sześć jest to jeden. Pierwiastek z delty jest to jeden, x jeden, pięć minus jeden przez dwa jest to dwa, x dwa, pięć plus jeden przez dwa jest to trzy, więc y równa się siedem i y równa się osiem. Czyli mamy dwa takie punkty. Punkt A o współrzędnych dwa, siedem oraz punkt B o współrzędnych trzy, osiem.